Dziewczyna Krzysztofa Skiby neci ogiery wiosennym wyjeździe z muzykiem romantycznie. Malo kto spodziewal sie, ze nazwisko Krzysztofa Skiby znów bedzie tak czesto zdobic naglówki artykulów. Jeszcze bardziej zaskakujący jest powód takiego obrotu spraw. O liderze zespolu Big Cyc ponownie zrobilo sie glosno, gdy zaprezentował światu swoja nowa ukochana, mlodsza o 26 lat Karolina Kempinska. Para może już poważnie rozmyślać o przypieczętowaniu swojego uczucia, gdy 3 tygodnie temu Krzysztof po 30 latach małżeństwa rozwiódł się z Renata Skiba. Choć upragniona wolność Skiby nastąpiła dość niedawno, jego relacja z Kępińska rozkwita już od co najmniej kilku miesięcy. Zakochani ochoczo dziela się w mediach społecznościowych romantycznymi kadrami i dzielnie walczy z natrętnymi hejterami. Gdy nowa muza Krzysztofa opublikowała ostatnio niewinnego mema, jej skrzynka zapełniła się pytaniami na temat powiększenia rodziny. Karolina ukróciła wszelkie spekulacje i odpowiedziała zaciekawionym obserwatorom, że nie planuje mieć dzieci. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wykorzystując pierwsze podrygi wiosny, Krzysztof Skiba i jego ukochana wybrali się niedawno na Dolny Śląsk, gdzie polaczyli przyjemne z pożytecznym. Zakochani zatrzymali się bowiem w jednym z hoteli w Michalkowej, gdzie najpierw muzyk uraczył gości stand-upem, a następnie przeżył romantyczne chwile z partnerka. Karolina i Krzysztof stolwali się w restauracji, która serwuje m.in. ośmiornice i steki. Znaleźli też czas na spacer po ogrodzie pełnym niespodzianek. Karolina Kępińska uwieczniła wiosenny wypad seria zdjęć, które opublikowała na Instagramie. Ukochana Skiby zaprezentowała się obserwatorom w kwiecistej, różowej bluzce z wyjątkowo głębokim dekoltem, do której dobrała skórzane, czarne spodnie. Podczas sesji zdjęciowej z partnerem musiała jednak zarzucić bezowy płaszczyk, który ochronił ja przed szalejącymi podmuchami wiatru. Nie zabrakło też kowbojskiego kapelusza z panterkowym printem. Mimo nieco niesprzyjającej aury, zakochani świetnie się bawili, wymieniając calusy w towarzystwie posagowych ogierów. Ukochana Krzysztofa Skiby dedykuje krytykom zdjęcie w bikini, dla każdego, kogo tak boli moje plus 11 kg. Przecinek foto. Ladna z nich parka.